Cześć siemanko moi drodzy, tutaj Maciek z kanału Friday Play on Big Screen i przed wami na pewno obrazek, który już gdzieś tam w głowie wam może się kołatać, moi drodzy, na pewno już widzieliście ten obrazek. I dlaczego powtarzamy znowu, no można powiedzieć, tą misję? Moi drodzy, nie powtarzamy jej. Widzimy się tu po to na poczet takiego testu. Chciałbym przeprowadzić test tego Caterpillara ze względu na to, że znalazłem mu ostatnie modyfikacje na Alasce, jakie do niego są dostępne. One były niezaznaczone na mapie, je trzeba było znaleźć we własnym zakresie i udało mi się to zrobić. Natomiast, moi drodzy, z racji tego, że trzeba trochę naszukać się tych modyfikacji, niektórzy z Was, ci, którzy na przykład jeszcze ich nie znaleźli, a chcieliby mieć obraz tej sytuacji całej, gdzie można to znaleźć, dlatego w tym momencie, moi drodzy, przenosimy się na szybciutko na Alaskę. Witam Was, moi drodzy, z Alaski. Pokrótce najpierw kartografia. Jak wjedziecie na Zatokę Pedro, bo na Zatoce Pedro są obydwie modyfikacje, czyli najmocniejszy silnik i specjalistyczna skrzynia, bo o nich mowa. Na Zatokę Pedro możemy się dostać od strony rzeki Górskiej. I jak wjedziemy przez bramę z rzeki Górskiej, lecimy sobie tutaj prosto przez to zamarznięte takie, no nie wiem, powiedzmy jakiś taki staw, no to trudno nazwać jezioro, jakaś rzeka, coś takiego wylało, na osuwisko Morrisona. Przed tym właśnie tą barierką skręcamy sobie w lewo, niebezpieczna trasa, zaraz w prawo, pierwsza w prawo. I tutaj, moi drodzy, tu wjeżdżacie na tą górę, na tą górę dookoła musicie wjechać na tą górę, po tej górze po prostu wjeżdżacie, wiecie, po serpentynach do góry i znajdujecie się tutaj i wam pokażę dokładnie, jak wygląda to miejsce. Musimy wjechać na tą górę. O, moi drodzy, tak wygląda to miejsce, dokładnie. Tutaj jest, jak widzicie, ten samochód ukryty w tych choinkach i tutaj jest najmocniejszy silnik Westline V16 do właśnie tego wozidła Caterpillara. Jeszcze raz kartografia, to jest ta góra, gdzie jest ta wieża. Dobrze, moi drodzy, a teraz ta specjalistyczna skrzynia. Znowu, będąc przykładowo na rzece górskiej, wjeżdżacie na Zatokę Pedro i kierujecie się na godzinę 10 na lewo, tak jak macie tutaj tą wieżę. W stronę tej wieży kierujecie się, tej pierwszej, którą widzicie po lewej. Widzicie, rzeka Górska, wjeżdżamy i kierujemy się na tą wieżę. Wiadomo, musicie sobie ustawić tak drogę, żeby kierować się na przykład na tą wieżę, no bo tam dalej jest most, jak widzicie, nienaprawiony, więc najlepiej tutaj się kierować na tą wieżę, czyli wiadomo, tutaj też na to osuwisko Morrisona, tędy, o, tu jest droga, możecie spokojnie na tą wieżę się kierować, tędy, tym przesmykiem, spokojnie przejedziecie i musicie się kierować cały czas na tą fabrykę z tym dużym kominem.
I tutaj, zaraz przy tej fabryce, tu jest wjazd do tej fabryki, to patrzcie, tu jest specjalistyczna skrzynia i przeniesiemy się tam, moi drodzy, w tym momencie. I to jest, moi drodzy, to miejsce. Tutaj znajduje się kolejny ten pojazd. Tak jak mówię, to te dwa miejsca, czyli tego najmocniejszego silnika i tej specjalistycznej skrzyni, na próżno szukać na mapie. Po prostu tego trybu, wiecie, tej modyfikacji. To się nie podświetla, to trzeba znaleźć we własnym zakresie. I tutaj widzicie, jak się obrócimy, mamy ten komin. Stoltman, Stoltman, tam jest napisane, zdaje się. I to jest właśnie to miejsce. Tutaj możecie znaleźć tą specjalistyczną skrzynię, dokładnie, dokładnie tutaj, czyli zaraz tutaj przed tą fabryką. Gdybyście jechali od tej strony, na przykład jak macie tego starego maka utopionego, to jedziecie na fabrykę i pierwsza w lewo, zaraz tutaj jest specjalistyczna skrzynia. Moi drodzy, chciałem się tym z wami podzielić, bo trochę się naszukałem tych modyfikacji, a uważam, że warto je znaleźć. A czy na pewno? Przekonajmy się. Wracamy na Michigan, moi drodzy, i przetestujemy obydwie te modyfikacje zainstalowane do tego wozidła na tej wymagającej górze. Widzimy się na Michigan. Zapraszam. Jeszcze, moi drodzy, tak na szybko chcę wam pokazać, wiadomo, chodzi nam o to wozidło, o tego Caterpillara, tego tyranozaura, potwora i to jest właśnie to. Ten silnik mieliśmy do tej pory w odcinku 59 albo 60, 59 zdaje się, jeżeli dobrze pamiętam, do których serdecznie Was zapraszam, do obydwu tych odcinków. Tam żeśmy się skrabali na tą górę, gdzie naprawdę on miał bardzo duży problem, żeby podjechać, właśnie ten Caterpillar. I tutaj to jest ten silnik Westline V16 M2450. Tego znaleźliśmy ostatnio na Alasce, montujemy go i, moi drodzy, kolejna to jest skrzynia biegów specjalistyczna za szóstkę. I lecimy. I zobaczymy, czy teraz będzie inaczej. Teraz mamy, wiadomo, jeszcze ten niższy bieg. No jak na razie to wam powiem, nie widzę jakiejś olbrzymiej różnicy. +1. No wam powiem, żeby była jakaś wielka różnica, to na razie nie widzę. Wtedy co prawda bez przyczepy, no też ma, widzę, problem. Duży problem ma.
Minus, plus. No, za bardzo to mu nie pomaga. Dobra, to się odczepimy, zobaczymy, czy sam podjedzie. O, ale sam to zobaczcie, jak podjechał. No, czyli jednak tu już jest różnica. Dobra. Jednak z przyczepą też miał problem. Ciekawe, wiecie jeszcze, czy jedziemy. Dobra, no to tutaj już wiadomo, że on sobie ją podciągnie. Przejedzie, przejedzie. Wyłączmy, bo tam wjedzie na pieniek pewnie. Tak. Dobra, cofnijmy trochę. O, mińmy ten pieniek. Dobra. Zobaczymy w takim razie, jak sobie poradzi na tej górce. Wam powiem. Dobra, ale tutaj o, dajmy mu +1. Zobaczymy, co on tutaj na tym +1 pokaże. Jak ta daleko jest ta przyczepa? Trochę ją podciągnijmy. Tak jak mówię, wtedy to był koszmar. To był koszmar naprawdę podjeżdżać pod tą górę, pod to wzniesienie nim. No przede wszystkim nie ma +1. Już widzę, że teraz jest zdecydowanie szybciej z tym +1. Aczkolwiek, wiecie, ciekawe, czy by nie zmieniły też opony. Bo tu jeszcze można, są dwa bieżniki opon inne. I jestem ciekaw, jak on by sobie poradził na innym bieżniku. Zobaczymy, jak tu będzie. Tam na pewno pod to małe wzniesienie przy wyjeździe z tej rzeki poradził sobie lepiej. Oczywiście jak odpiąłem mu przyczepę, to i tak sobie lepiej poradził niż w tym odcinku wcześniejszym. Bez tych modyfikacji, czyli bez tego mocniejszego silnika i specjalistycznej skrzyni, ponieważ wyjechałem nim bez wyciągarki. Dzisiaj. A wtedy musiałem użyć wyciągarki. Miał naprawdę duży problem, żeby tam podjechać. No zobaczymy, co będzie tutaj. Jestem właśnie ciekaw, jak wpłyną te modyfikacje ostatnie na niego. No tutaj wtedy od razu mówię, że on umarł w butach, nie był w stanie w ogóle podciągnąć tej przyczepy. No tutaj widzę, że jest podobnie, wam powiem. Dajmy tam niższy bieg. Wydaje mi się, że bez przyczepy trzeba będzie go raczej atakować. Jest praktycznie to samo, wam powiem.
No jest mocniejszy. Jest na pewno ten silnik. Myślę, że silnik bardzo wpływa tutaj na niego, chociaż wiadomo, że skrzynia biegów bardzo pomaga przy takich jakichś terenach. No jest lepiej. Jest lepiej, natomiast zobaczymy, na ile lepiej. No tutaj pamiętam w tym samym miejscu. Wtedy w tym samym miejscu, można powiedzieć, umarł. Patrzcie, wtedy sam nie mógł podjechać, a teraz jeszcze cały czas ciągnie przyczepę. Jeszcze jest troszeczkę, troszeczkę mocniejszy. Dajmy mu +1. Zobaczmy, co on zrobi na +1. Patrzcie, skubany jedzie. Jedzie na tym +1. To jest naprawdę wymagająca góra. Wierzcie mi. I patrzcie, nie gaśnie na tym +1. Ten mocniejszy silnik sprawił, że kurde, naprawdę, o, jest różnica kolosalna. Zobaczcie, i on jedzie teraz z przyczepą, a wtedy nie był w stanie podjechać nawet sam. A teraz patrzcie, targa przyczepę. No zupełnie inaczej. No, bez porównania. No dajcie spokój, ale targa. I to na +1. No i dobrze, moi drodzy, to by było wszystko. Bardzo krótki odcineczek. Chciałem zrobić taki test porównawczy w stosunku do tego, jak wcześniej nie miał tego najmocniejszego silnika i tej specjalistycznej skrzyni biegów, do tego, jak teraz właśnie zostały mu zamontowane obydwie te modyfikacje. Powiem wam, że różnica jest kolosalna. O ile tam z tej rzeki nie mogliśmy z tą przyczepą wyjechać, jakoś to nachylenie, nie wiem, być może bieżnik opon by tam trochę zmienił, żeby on się bardziej wgryzł, bo może mieć jeszcze większe traktory. Wiecie, on w tym momencie, widzicie, ma te takie opony, jakie często można spotkać na przykład w ładowarkach kołowych, na przykład Volvo, w jakichś żwirowniach. Natomiast jeszcze można takie traktory, wiecie, pozakładać, jak właśnie w ciągnikach często jakieś trelleborgi czy coś w tym stylu są, czy tam mitasy, No tak firmami rzucam, ale pamiętam właśnie z tych sprzętów, jakie one potrafią mieć ogumienie. Natomiast Wam powiem, że tu, na tej z kolei wielkiej górze, no to dajcie spokój, patrzcie, normalnie wjechał z przyczepą podpiętą, a wtedy bez tych modyfikacji, czyli bez tego mocniejszego silnika i bez specjalistycznej skrzyni, to nawet nie mogłem podjechać bez przyczepy. Z samymi tymi kłodami, no ile się namordowałem. Oczywiście stopniowo, stopniowo, jak tam wiecie, kręciłem lewo, prawo, lewo, prawo, to on zaczął podjechać, ale uważam, że warto znaleźć te modyfikacje. Jeżeli szukalibyście ich, to tak jak mówię, potraktujcie to jak taki mini poradnik z przymrużeniem oka, gdzie tam można, w których miejscach to znaleźć. Także moi drodzy, mam nadzieję, że w jakimś tam stopniu Wam pomogłem, tym, którzy szukają tych modyfikacji, i życzę Wam miłej zabawy. I również zapraszam do kolejnych odcinków, które wyjdą już niebawem. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej, hej!